Centralne miasto danego państwa, w którym zazwyczaj mieści się siedziba władz, zwane jest stolicą. Niejednokrotnie są to perełki architektury, centra biznesowe i miejsca przyciągające wielu turystów. Ciekawą sytuacją jest, gdy nagle zapada decyzja o zmianie stolicy. Wzbudza to ogromne emocje i zaciętą rywalizację. Czy nie dostrzegacie tego między Krakowem a Warszawą? W ogóle pewnie bylibyście zdziwieni, że takie miasta jak Płock, Poznań, Lublin i Łódź także okresowo pełniły funkcję polskiej stolicy. Dziś opowiemy Wam, co się dzieje, gdy stolica jest przenoszona i jak kończą się historie miast, które tracą zaszczytny status stolicy. Obiecujemy, że będzie ciekawie. Zaczynamy! Stolica. Miasto szczególne i wyjątkowe, a istnieją kraje, które posiadają nawet dwa miasta pełniące tą funkcję. Jednym z nich są Niderlandy. Pewnie od razu odpowiecie, że to Amsterdam. No i macie rację, lecz w połowie. Amsterdam to stolica konstytucyjna państwa. W Hadze zaś, stolicy administracyjnej, siedzibę ma swój rząd, parlament oraz rodzina królewska. Znajduje się tam także większość ambasad. Na świecie istnieje jeszcze jeden szczególny kraj, który jako jedyny posiada trzy stolice. To Republika Południowej Afryki, a miasta te to Bloemfontein, Pretoria oraz Kapsztad. Przenosimy się do Egiptu, nie tego starożytnego faraonów, tylko nam współczesnego. Kair, jego stolica to 10-milionowa ogromna aglomeracja, która rozrosła się tak bardzo, że władze straciły nad nią już zupełną kontrolę. Infrastruktura żadnego miasta na świecie nie jest zaprojektowana dla tak wielkiej ilości ludzi. Przeciążone są sieci wodociągowe, kanalizacyjne oraz linie energetyczne. Po Kairze jeździ ponad 4,5 miliona samochodów, co powoduje, że miasto jest jedną z najbardziej zakorkowanych stolic, a do tego najbardziej zanieczyszczonym miastem świata. Egipt to kraj pustynny, w którym aż 98% mieszkańców mieszka w dolinie Delty Nilu, a co piąty mieszkaniec kraju żyje właśnie w stolicy. Wykorzystanie całego terenu nadającego się pod zabudowę sprawia, że miasto mogło piąć się jedynie w górę. To kolejna przyczyna powstania zanieczyszczeń i smogu. W 2015 roku zapada decyzja o wybudowaniu od podstaw na pustyni nowej stolicy Egiptu. Ma być czystym, ekologicznym i nowoczesnym miastem zlokalizowanym kilkanaście kilometrów od Kairu. Projekt zakłada 22 dzielnice mieszkalne dla 5 milionów ludzi, 700 szkół i przedszkoli, 600 szpitali i ponad 1000 meczetów i kościołów. Plan jest naprawdę ambitny, ale po 4 latach poza imponującymi wizualizacjami stworzono niewiele. Będziemy musieli zapewne jeszcze trochę poczekać na nową stolicę Egiptu. To nie jedyna decyzja, w wyniku której stolica ma zostać przeniesiona do zupełnie nowo budowanego miasta. Najsłynniejszym przykładem jest Brazylia, która w 1960 roku zdetronizowała Rio de Janeiro.
Architekci Brazylii byli twórcami tak słynnych obiektów jak siedziba ONZ w Nowym Jorku oraz budynek UNESCO w Paryżu. Miasto, podobno idealne, powstało w ciągu zaledwie 4 lat jako symbol nowoczesności Brazylii. Plan nowej stolicy przypomina samolot. Wzdłuż kokpitu biegnie wielopasmowa aleja, miejsca pasażerów zajmują rozmieszczone po obu stronach budynki rządowe i hotele. Kokpit to siedziba rządu i parlamentu, ministerstw i Sądu Najwyższego. Skrzydła to dzielnice mieszkalne zaprojektowane również z matematyczną precyzją. Rozdzielono nawet obszary dla zmotoryzowanych i pieszych. Dlatego w centrum miast brak prawie chodników, a na osiedlach mieszkalnych szerokich ulic. W 1994 roku prezydent Kazachstanu podejmuje decyzję o przeniesieniu stolicy z Ałma-Aty do oddalonej o 1000 km Akmoły. Podobnie jak w przypadku Brazylii, plan przedstawił jako wielki projekt narodowy. Miasto nazwano po prostu stolicą, czyli po kazachsku Astaną. Miasto powstało w wyniku pracy japońskich i brytyjskich architektów. Symbolem stolicy i władzy prezydenta stała się wieża, ze szczytu której można podziwiać całą panoramę Astany, z wzorowaną na Białym Domu siedzibą władcy oraz Pałacem Pokoju i Harmonii w kształcie piramidy. Przeniesienie stolicy Pakistanu nie wiązało się jak we wcześniejszych przykładach z koniecznością braku miejsca, ekologią czy kaprysem prezydenta kraju. Tym razem decyzja była czysto strategiczna. Pakistan był skonfliktowany z Indiami i właśnie wojskowa logika podpowiadała, by centrum decyzyjne kraju przenieść bliżej najbardziej zapalnego regionu Kaszmiru. I tak właśnie stolica sportowego miasta Karachi przenosi się do Islamabadu. Tym razem projekt nie zakładał stworzenia architektonicznego cudu. Islamabad jest zwyczajnym miastem z przecinającą się pod kątem prostym siatką ulic i milionem mieszkańców. Ostatni przystanek to stolica Mjanmy, zwanej dawniej Birmą. Tu o układzie miasta nie zadecydowali architekci, lecz astrolodzy i numerolodzy. Dokładnie 6 listopada 2005 roku ogłoszono światu i mieszkańcom, że powstało Naypyidaw, do którego przeniesieni zostaną 5 dni później urzędnicy wraz z rodzinami. Stolica początkowo nie była nawet umieszczona na mapach, a wjazd do niej był możliwy tylko po uzyskaniu zezwolenia. Dziś miasto jest otwarte dla cudzoziemców. Zobaczyć w nim można drogi aż z 16 pasami ruchu, nowoczesne hotele, zoo i pola golfowe. Jest tu dosłownie wszystko. Wszystko oprócz ludzi. Po szerokich drogach jeździ kilkanaście aut na godzinę, brak jest też komunikacji miejskiej pomimo gigantycznych odległości. Coś tu chyba jednak nie wyszło. Jeśli spodobał się Wam dzisiejszy odcinek, a mamy nadzieję, że tak, i chcecie zobaczyć więcej ciekawych i niebanalnych materiałów, to zasubskrybujcie kanał i podnieście łapkę w górę. Jeśli przegapiliście któryś z naszych wcześniejszych odcinków, to zapraszamy do nadrobienia tych zaległości. Na koniec wyświetlimy Wam pewne propozycje. Trzymajcie się ciepło, cześć!